Podpisać akt apostazji.
Co proszę?
Akt apostazji.
Pany, będę prosił ludzi, żeby się pomodlili za ciebie, bo wiesz...
Ja już podjąłem decyzję, jestem dorosłym człowiekiem.
No to, i, to, no to decyduj, ale niepotrzebne ci to.
Decyduję o sobie.
Tak, i tak.
Ale ksiądz ma obowiązek podpisać.
Ja nie mam, co, co ja mam, to ja wiem, jakie mam obowiązki, a ty mi nie możesz...
No najwidoczniej nie.
No chyba nie.
Nie jesteśmy ze sobą na ty. Dlatego proszę to przyjąć.
Ja nic nie przyjmuję, idź sobie.
Byłem już nawet u biskupa, mam...
Idź sobie w pokoju, idź do biskupa.
Już byłem u biskupa, więc jeżeli...
No to bardzo dobrze.
Jeżeli organizacje, instytucje katolickie nie pomogą mi, to skorzystam z instytucji świeckich.
No to skorzystaj ze świeckich, kto ci broni, jesteś wolnym człowiekiem.
Ale tak na przykład...
A, a czego się domagasz od, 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 od tego? Ty, bo, proszę bardzo, ja powinienem ci podać się do prokuratora, żeś powiedział tu przy tych twoich koleżankach też, że Kościół jest organizacją przestępczą, rozumiesz?
Dlatego, że nie zgadzam się z tą instytucją. Tyle. Że co? A jak księdza za to, że złamał moje prawo konstytucyjne?
Proszę?
A ksiądz złamał moje prawo konstytucyjne.
Jakie złamałem twoje prawo konstytucyjne? Co ci złamałem?
Prawo do przynależności do organizacji religijnej lub braku wyznania.
No to ty, ma, ty jesteś wolny, jak żeś się porzucił, to twój, twoja sprawa.
Ale ksiądz ma obowiązek to przyjąć.
Nie mam obowiązków żadnego, ty nie możesz mi wskazywać żadnych obowiązków, bo nie jesteś moim przełożonym.
Tak jak mówiłem, nie jesteśmy na ty.
A pierwsza rzecz, pierwsza rzecz to powinieneś pójść do urzędu skarbowego i wziąć, że ja za ciebie płacę podatek, bo jesteś niewykreślony. I wtedy się, to idź do skarbowego urzędu i powiedz, że wypisujesz się z kościoła i tak dalej.
No to